Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę naprawiał tutaj Raspberry Pi 3B+. Spaliłem, no zupełnie z mojej winy, bo zrobiłem tutaj zwarcie na tych dwóch pinach. Spaliłem tutaj układ zasilania całego tutaj Raspberry. No i go zamówiłem. I zaraz tutaj będę zaraz to oczyszczę tutaj z cyny. Ładnie zalutujemy nowy układ, który mam tutaj w paczce. I spróbuję jeszcze zainstalować system na tym Raspberry. Zobaczymy, czy się obudzi. Tak więc bez przedłużania biorę się do lutowania. Dostałem w gratisie w paczce Mambę i zamówiłem tutaj jeszcze plecionkę. Układzik malutki. Tutaj MXL 7704, który tutaj wląduje. I taką plecioneczkę. Sprawdziłem sobie orientację tego układu, jak go tutaj zamontować. No to co? Pod mikroskop biorę to, no i lutuję. Dobra, można już to brać pod mikroskop. No to co, tutaj trzeba to oczyścić i ten układ tutaj na tym układzie, nie wiem, czy będzie widać tu, o, jest tu kropka. Kropka musi być o tako, w stronę gniazda, więc tak to będzie trzeba tutaj wlutować. I przy okazji to wyczyszczę, bo tutaj widać cały ten syf. Brudne to wszystko strasznie. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Dobra, jest power, świeci się. Zaraz zobaczymy. Tu wam ustawię miernik. Sobie złapiemy masę w jakimś pierwszym, lepszym miejscu. Na przykład tutaj na gnieździe od internetu. Postanowiłem, że wyjmę ze swojego Raspberry 4 kartę pamięci z systemem. Wsadzę ją tu i zobaczymy, czy się odpali. Znalazłem też oryginalną ładowarkę do tego Raspberry. Jezu, nie lubię, jak coś nie działa. No, jest 3.3, jest 1.2, 1.8, 1.2. Dobra, udało się. Juhu. I okazało się, że tutaj nóżki od układu nie były dolutowane do końca, czego nie przyuważyłem. Ale że są napięcia, to oznacza, że teraz jak wsadzę tą kartę pamięci, to powinna tutaj zapierdzielać zielona dioda. No jak widać, udało się. Raspberry naprawione. Sobie jeszcze wyczyszczę wszystko bangla, no. Także dziękuję za oglądanie tego materiału. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Zapraszam również do subskrybowania kanału, łapkowania i komentowania.